Zastanawialiście się kiedyś, ile zarabia sędzia piłkarski, kto takim sędzią może zostać i jak to zrobić? Oczywiście, że tak, bo po ostatnim odcinku dostałem od Was jakiś milion pytań. Ja jestem Lisu i w dzisiejszym odcinku przedstawię Wam ten temat, bo jak pewnie część z Was wie, ostatnio ukończyłem kurs sędziowski. Oczywiście w zależności od tego, do jakiego związku piłkarskiego należycie, te tematy mogą się delikatnie różnić, może to być troszeczkę inaczej rozgrywane, ale ja będę Wam opowiadał na moim przykładzie. Jest to Podokręg Sosnowiec, czyli Śląski Związek Piłki Nożnej, więc zapraszam do oglądania. Przy okazji przypominam, że ostatnio zacząłem grać w Footballteam, założyłem też swój klub, który nazywa się Fox Kids, więc jak ktoś chciałby do nas dołączyć, to oczywiście zapraszam. Idzie nam ostatnio bardzo dobrze w lidze, a jeżeli ktoś z Was jeszcze nie gra, to oczywiście zachęcam do wspólnej gierki. Planujemy założyć również akademię, więc link do gierki będziecie mieli w opisie, a teraz już lecimy z odcinkiem. Dobra, zanim w ogóle zaczniecie taki kurs, musicie w swoim związku zapytać, kiedy on się odbywa. Zazwyczaj jest to raz lub dwa razy do roku, jeżeli jest dużo chętnych, i zazwyczaj jest to w przerwach między rundami, bo jeżeli ktoś, kto kończy kurs sędziowski, jest też zawodnikiem, to związki starają się, żeby jak najmniej kolidować w te rozgrywki. No i sędzia, który ukończy taki kurs, też potem jest w następnej rundzie w stanie od razu sędziować i nabierać doświadczenia. Jak już zdobędziecie takie informacje, to trzeba się będzie na ten kurs zapisać. U mnie trzeba było za ten kurs również zapłacić, było to sto pięćdziesiąt złotych i za te sto pięćdziesiąt złotych dostaliśmy między innymi książkę z przepisami, gwizdek sędziowski Fox czterdzieści, już taki porządny gwizdek, którym gwizda większość sędziów, kartki do karania rzeźników na boiskach, no i taki proporczyk waszego związku piłkarskiego do reprezentowania go na meczach jako sędzia. A poza tym otrzymaliśmy oczywiście wiedzę, spotkania i możliwość rozmowy z bardziej doświadczonymi sędziami, ale już Wam mówię, jak ten kurs wyglądał. U mnie wyglądało to tak, że było zorganizowane bodajże osiem spotkań, każde trwało po dwie trzy godziny i po kolei poruszaliśmy tematy z książki, czyli spalony, zagrania ręką, ubiór sędziów, poruszanie się sędziów, niedozwolona gra i tak dalej, i tak dalej. Wszystkie te tematy omówiliśmy. Następnie oglądaliśmy powtórki z najlepszych lig świata, Premier League, Liga Mistrzów i tak dalej. Analizowaliśmy je sobie, dyskutowaliśmy na ich temat i uczyliśmy się, jakie decyzje podejmować w danej sytuacji, co było dosyć fajne, bo te sytuacje się gdzieś tam powtarzają wszystkie. No i dodam jeszcze, że cały, cały kurs się odbył w bardzo przyjaznej atmosferze. Jeżeli ktoś czegoś nie wiedział, można było dopytać, nie było żadnego problemu. Jeżeli ktoś się musiał spóźnić, akurat miał coś ważnego w dany dzień, nie mógł się pojawić, to też nie było problemu, wszystko się dało dogadać, więc to jak najbardziej na plus. Po ukończeniu kursu czekały nas oczywiście dwa egzaminy, jeden sprawnościowy biegowy, a drugi teoretyczny. Zaczęliśmy od tego sprawnościowego, który dzieli się na Dwie fazy. Pierwsza faza to są sprinty. Trzeba wykonać sześć sprintów w czasie krótszym niż sześć i cztery dziesiąte sekundy i między każdym sprintem macie sześćdziesiąt sekund przerwy, więc nie jest to jakiś większy problem. I drugi wytrzymałościowy. W najmłodszej grupie trzeba było przebiec dziesięć okrążeń wokół stadionu, czyli czterysta metrów. I te czterysta metrów były podzielone na cztery odcinki po sto metrów. Staram się to zrozumiale w miarę powiedzieć. Więc i ten odcinek sto metrów był podzielony na siedemdziesiąt pięć metrów biegu, dwadzieścia pięć metrów marszu w ramach odpoczynku. Coś na zasadzie takiego bip testu. E, musicie się zmieścić w ramach czasowych od strefy do strefy, ale jeżeli coś na co dzień sobie trenujecie, cokolwiek, chodzicie na siłownię, gracie w playarenie czy w klubie, to bez problemu sobie z tym poradzicie i to raczej e, będzie dla Was tylko formalność. Później już czeka na nas tylko egzamin teoretyczny, który składa się z trzydziestu pytań, na które musicie odpowiedzieć w trzydzieści minut. Musicie mieć z niego siedemdziesiąt procent, żeby go zaliczyć pozytywnie. Nie jest on jakiś mega trudny, ale zdarzają się zagmatwane pytania, jakaś gra słów, co często pokazuję Wam na moim Instagramie. Jeżeli jeszcze mnie nie obserwujecie na nim, to Was zapraszam do obserwowania, żeby być na bieżąco. No i egzamin sam w sobie nie jest jakiś mega trudny. Jeżeli podejdziecie do tematu skrupulatnie, będziecie przychodzić na zajęcia i troszeczkę poczytacie sobie te przepisy, to nie powinniście mieć problemu ze zdaniem go. Ostatnio Wam się spodobało, więc jedziemy jeszcze raz. Łapcie przykładowe pytanie z egzaminu, piszcie w komentarzach odpowiedzi, zobaczymy, jak Wam pójdzie. A pytanie brzmi, czy zawodnik wykonujący rzut karny po odbiciu piłki od poprzeczki lub słupka może dobić strzał? Piszcie w komentarzach, jestem ciekaw, czy znacie odpowiedź na to pytanie. Ostatnio było głośno o tym na Twitterze. Zobaczymy, jak Wam pójdzie. Kto odpowie poprawnie, wygrywa talon. Ok, zapisaliście się na kurs, ukończyliście go, zaczynacie sędziować, więc teraz odpowiedź na pytanie, na które pewnie wszyscy czekali. Ile zarabia sędzia piłkarski? Zakładając, że dopiero zaczynacie, dostaniecie na start pewnie do sędziowania skrzatów, żaków i tak dalej, żeby obyć się troszeczkę z tym sędziowaniem. To się wiąże z zyskiem około osiemdziesiąt złotych za mecz. Następnie, jak troszeczkę doświadczenia nabierzecie, dostaniecie pewnie jakąś B-klasę, jakichś pierwszych seniorów. To się wiąże z zyskiem dziewięćdziesiąt do stu dwudziestu złotych, w zależności czy będziecie głównym sędzią czy asystentem, więc troszeczkę lepsze pieniądze, ale dalej nie jest to szał. Ale jak posędziujecie kilka, kilkanaście meczów w miesiącu, to zawsze parę stówek dodatkowych wpadnie, a wydaje mi się, że jest to przyjemniejsza praca niż stanie na ulotkach, czy tam w jakimś centrum handlowym z płatkami śniadaniowymi. Zawsze przyjemniej w tym środowisku piłkarskim się przebywa, przynajmniej tak mi się wydaje. No dobra, ale załóżmy, że podchodzicie do tematu ambitnie, stwierdzacie, że chcecie być sędziami full time i wykonujecie dobrze swoją robotę, cały czas się rozwijacie i swoją postawą pokazujecie, że chcecie. Macie oczywiście szansę awansować i im ten szczebel jest wyższy, tym też kwota za mecz jest wyższa. Macie tutaj całą tabelę, żebyście widzieli, ile za jaką ligę się dostaje. Dochodząc po szczeblach aż do ekstraklasy, jako sędzia główny dostajecie już wtedy trzy tysiące sześćset złotych, co wygląda już no, całkiem sympatycznie. E, chyba że jesteście na kontrakcie, wtedy nie dostajecie za mecz, a dostajecie raz w miesiącu Na przykład, nie wiem, piętnaście tysięcy złotych, co już w ogóle mega wygląda, ale biorąc pod uwagę specyfikę pracy sędziego, jak ile lat trzeba w to włożyć, ile pracy, ile stresu, bo wiecie, co mają sędziowie na boiskach, to jest to mega trudne do zrobienia i na pewno przetrwają tylko najlepsi, ale to jest kwestia waszego podejścia tylko i wyłącznie. Reasumując dzisiejszy odcinek, kurs sędziowski nie powinien dla was stanowić kompletnie żadnego problemu, a przy okazji zyskujecie nowe doświadczenia, nowe znajomości, e, zupełnie inne spojrzenie na piłkę, bo patrzycie z innej perspektywy na to wszystko, co się dzieje. E, też poszerzacie swoją wiedzę, jeżeli chodzi o przepisy, jeżeli jesteście na przykład zawodnikami, to się też później przydaje, bo jesteście w stanie coś, czego ktoś może nie wiedzieć, wykorzystać na boisku. No i jest oczywiście szansa dorobić sobie parę stówek w ciągu miesiąca, e, ale możecie też podejść do tego ambitnie, piąć się po szczeblach i kto wie, może za parę lat któregoś z Was zobaczę sędziującego finał Ligi Mistrzów i tego oczywiście Wam życzę. A najbardziej hejterska część z Was może sobie taki kursik zrobić, żeby pokazać tym złym sędziom, których tak zawsze wyzywacie, jakie to sędziowanie jest proste, jak łatwo się podejmuje decyzje siedząc przed telewizorem. Oczywiście teraz się śmieję, bo wiem, jak trudna jest praca sędziego i chciałbym zaapelować o odrobinę wyrozumiałości dla sędziów, bo z boiska te sytuacje mogą wyglądać zupełnie inaczej, więc zanim ocenicie sędziego, to przynajmniej kilka razy przeanalizujcie daną sytuację i nawet jeżeli sędzia popełni błąd, to pamiętajcie, że błędy popełnia każdy, nawet wy, a żaden sędzia, ambitny sędzia tych błędów nie popełnia specjalnie. Ok, dotarliśmy do końca. Jeżeli tego typu materiały Wam się podobają, to zostawiajcie łapy w górę, subskrybujcie kanał, żeby nie przegapić kolejnych materiałów i oczywiście zachęcam do dyskusji w komentarzach na temat odcinka, na temat sędziowania, a my widzimy się w kolejnym materiale już za tydzień. Na razie, cześć!